Czy wiesz, kto stoi za legendarnym zawieszeniem hydropneumatycznym Citroena? A to są ciekawostki francuskiepl. Twórcą zawieszenia jest Paul Mages, genialny samouk, który już jako 17-latek rozpoczął pracę w Citroenie. W wieku 22 lat był już szefem planowania, a niedługo później rozpoczął swoją największą przygodę – rewolucję w zawieszeniu. W 1942 roku poproszono go, by opracował układ jezdny do modelu 2CV. Mages nie miał formalnego wykształcenia inżynierskiego, tak? A jednak stworzył rozwiązanie, które wyprzedzało epokę o dekady. Po latach eksperymentów z cieczą i gazem w 1949 roku opracował przełomowe zawieszenie hydropneumatyczne. Dzięki niemu Citroeny unosiły się, opadały i sunęły po drodze jak latające dywany. Najpierw pojawiło się w modelu Traction Avant, a potem w ikonicznej DS19. Paul Mages przez dziesięciolecia rozwijał innowacje, które zbudowały legendę komfortu i technologii Citroena. Do dziś pozostaje symbolem wizjonera, który zmienił motoryzację bez dyplomu, ale z pasją większą niż cały świat.